Cześć, jestem Kasia. Wspólnie z przyjaciółmi realizujemy projekt społeczny Poznaj Świętokrzyskie. Ale dlaczego go założyliśmy i jakie są jego cele?
Jak dużo wiecie o województwie świętokrzyskim? Okazuje się niestety, że ludzie mają niewielką wiedzę na ten temat. Jestem Amelka i razem z koleżankami i kolegami z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach stworzyliśmy projekt Poznaj Świętokrzyskie.
Cześć, ja jestem Ilona. Stworzyliśmy nasz projekt głównie, aby szerzyć wiedzę o naszym regionie, kulturze, ale też obyczajach czy też gwarze. Uważamy, że są one bardzo ważną częścią naszej historii i powinny być przekazywane z pokolenia na pokolenie, dlatego stawialiśmy głównie na zajęcia z dziećmi i z młodzieżą.
Wspominaliśmy też o zajęciach, ale jak one przebiegały i kto w nich uczestniczył?
Przeprowadziliśmy około dwudziestu pięciu zajęć w liceach, szkołach podstawowych i przedszkolach.
Dostosowaliśmy nasze zajęcia do nieco starszej grupy odbiorców. Byliśmy na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego, a także w Bibliotece Wojewódzkiej.
Cześć, a jestem Emilka i zaraz dowiemy się, czego nauczyli się nasi beneficjenci. A więc czego nauczyłeś się o województwie świętokrzyskim?
Dowiedziałem się, że na miejscu podczas Wigilii, które jest puste, siedzi duch i ten duch jest zza pieca. I żeby tam usiąść, trzeba na to miejsce dmuchnąć. I wtedy można tam usiąść.
Zajęcia to nie wszystko. W takim razie co jeszcze zrobiliśmy?
Staraliśmy się dotrzeć do jak największej liczby odbiorców. Nasze y, filmiki docierały do YouTube'a czy TikToka, nasze zdjęcia były promowane na Facebooku oraz Instagramie. Stworzyliśmy także własną reklamę, która dotarła aż do dwudziestu dwóch tysięcy odbiorców.
Naszym projektem zainteresowały się też różne media, takie jak Gazeta Wyborcza czy Radio Rekord.
Która wstała jako pierwsza, miała prawo wziąć taką gałązkę i zacząć bić nią innych domowników.
To nietypowa lekcja w szkole podstawowej w Rudzie Strawczyńskiej. Temat: obrzędy, wierzenia i tradycje ziemi świętokrzyskiej. W rolach nie nauczycieli, a starszych koleżanek. Uczennice Kieleckiego Liceum imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach. Autorki projektu Poznaj Świętokrzyskie.
Jeszcze tak od strony montażysty, jako uczestnik i twórca również projektu chciałbym podziękować kilku osobom, bez których ten projekt nie mógłby się odbyć. No a są nimi pani burmistrz miasta Łopuszno, pani Irena Marcisz, pani Alicja Turkszyn, pani Elżbieta Dziewięcka-Mąkosa z T V P trzy Kielce, pani Edycie Watras, projektowi Platforma Mapa Wiedzy, firmie Anis, firmie Karel Wycena, Stowarzyszeniu Żeromszczacy i jeszcze dwie najważniejsze osoby, bez których ten projekt całkowicie nie mógłby się odbyć, a są nimi nasza mentorka Natalka oraz pani Anna Wojnowska-Duplicka ze Szkolnej Biblioteki.
Dziękujemy!